Technologia oświetlenia ledowego ma charakter przełomowy, jeśli chodzi o korzyści, jakie może, można uzyskać pod względem skuteczności świetlnej, trwałości, możliwości rozlicznych zastosowań, które przy technologii konwencjonalnej do tej pory nie były możliwe. Jest to również technologia, na której można budować wzrost gospodarczy dla kraju, dla Europy i dla naszego regionu. I przede wszystkim jest to technologia, gdzie należy jako Europa musi walczyć o utrzymanie przewodnictwa w branży oświetleniowej w skali globalnej. Najważniejsze jest to, że w ostatnich miesiącach powstała inicjatywa europejska polegająca na sformułowaniu kompleksowej strategii dla oświetlenia ledowego, tak zwanej Zielonej Księgi. A my jako Stowarzyszenie Producentów Przemysł Oświetleniowy, który reprezentuję, jesteśmy ogromnie uradowani, że wreszcie taka strategia powstanie i wszelkie korzyści, możliwości podniesienia konkurencyjności poprzez innowacyjność tej technologii, wdrożenie instrumentów stymulujących nie tylko rozwój sektora oświetleniowego, ale poprzez sektor oświetleniowy rozwój innych branż i dziedzin gospodarczych będzie możliwe. Mamy tylko nadzieję, że ta strategia nie zostanie tylko na papierze, ale również znajdzie odzwierciedlenie w dokumentach realizacyjnych, które już będą przyjmowane przez poszczególne kraje członkowskie, również przez Polskę. W ostatnich miesiącach była debatowana i przyjęta przez Sejm uchwała o efektywności energetycznej, która zobowiązuje Polskę do złożenia drugiej edycji Krajowego Planu Działań do Spraw Energetycznych i mamy nadzieję, że oświetlenie LEDowe znajdzie tam swoje właściwe miejsce. Jesteśmy też przekonani, że będzie to bardzo korzystne. Oświetlenie jest tą branżą, gdzie działania proefektywnościowe przynoszą duże bardzo oszczędności w zużyciu energii. Dodatkowo są to inwestycje niskokapitałochłonne i mają bardzo krótki okres zwrotu. Także to, co daje branża oświetleniowa w sposób powszechny, bo oświetlenia przecież egzystuje w każdej dziedzinie życia i gospodarki, jest naszą szansą i zwracamy się, żeby tą szansę wykorzystać, nie zaniedbać, żeby ten potencjał pozostał bez, bez realizacji.